Halo, halo, cześć, siemanko, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym już odcinku z The Escapist na moim kanale, dokładnie tak. I już na mnie krzyczą wszyscy tutaj. Idziemy sobie na poranny apel. Dobra, a w dzisiejszym odcinku będę chciał sobie przekopać się do tych innych skrytek, do tych skrzynek innych. Nie wiem, jak to dokładnie mogę nazwać. Szkielet mnie nienawidzisz. Dam ci łapkę w górę, dam ci drugą łapkę w górę, mogę? Mogę. Po zgaszeniu świateł kręci się tu jakiś pan. No to pewnie zapewne ja, no bo mnie pobili w ostatnim odcinku i trafiłem do szpitala. Na śniadaniu spoko. Śniadanie, mam... Nie, na ćwiczeniach i na śniadaniu, okej. Mam też jeszcze taki zaspany głos, ponieważ sobie jeszcze drzemałem lekko. No i też zmieniłem sobie pozycję kamerki, myślę, że wam taka pozycja odpowiada. Nie wiem, kto ma przeszukiwaną celę, trochę tak dziwnie jest. Dobra, w dzisiejszym odcinku będę się chciał na pewno pouczyć i to tak sporo, żeby sobie... Nie, w sumie czemu ja się chcę uczyć, skoro nie mogę tego zniknąć w żaden sposób. Dobra. Dobra, na pewno będę chciał... O, mogę. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery widelce są, które będę chciał wykorzystać na pewno, żeby się przekopać tutaj jeszcze raz, bo może jest szansa, że tu się jeszcze respią itemy, co nie? Może inne albo takie same. Jeżeli takie same, no to będzie lekki kłopot, a jeżeli będą inne, no to będzie dużo, dużo lepiej. Tylko fajnie było, jakby jeszcze inni się stąd wynieśli. Jeżeli się nie mylę, ta ściana powinna mieć 10%, nie? Norma robotnicza, aha, dobra, to już idę wykonać normę robotniczą, tylko sobie przekopię tą ścianę. Tak, ona ma tylko 10%, spoko. Tak, one się robią tak samo, okej, dobra, to tak, widelce, w sumie wiecie co, klej mi się może przydać. No i w sumie tyle, nic więcej. Dobra, idziemy szybko moją normę robotniczą wykonać, ale nie, ta muzyczka jest super, ej. Ta muzyczka ma u mnie wielkiego lajka, co nie? Halo. Dobra, walić to. Masz robotę do wykonania, kusarz, no ja wiem. Turu, turu. No idę, idę, halo. Dobra. Robimy zabaweczki. Pyk, pyk, pyk. Wytwarzamy różne zabaweczki, będzie fajnie, będzie spoko. Okej. Okej, dobra. No i też mam nadzieję, że wam się oczywiście seryjka podoba jeszcze. Fajnie było, jakbyście zostawili oczywiście łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem i tak dalej, i tak dalej. Aha, dobra, nieważne. To i nie. Nie, czemu? Halo? To. O, dobra, teraz będzie pasowało, okej. Mam też malutki katar jeszcze, ale okej, nasza norma robotnicza została wykonana. Także bardzo super, bardzo fajnie.
Sorki za takie małe cięcie od razu z początku, ale tak jak mówię, mam mały katar jeszcze i musiałem sobie wysmarkać nos. Nie będę lał bizona, bizon to mój kolega. Dobra, no aha, bo ja zmieniłem te itemy jeszcze. <laughs> Zapomniałem sobie o nich, dobra. Ktoś chciał klej? Nie. Co ja muszę zrobić? Muszę tak, odłożyć to i idę sobie szukać tych innych skrytek, aby się do nich przekopać. Tutaj jest coś ciekawego. Halo, halo. Tutaj nie ma nic ciekawego, okej. Gdzieś widziałem jeszcze taką skrytkę. Chyba na ćwiczeniach była taka skrytka, słuchajcie, tak mi się zdaje przynajmniej. Więc pędzimy sobie na ćwiczenia. Cym, cym, cym. Dokładnie. Także sobie rozwalamy. Bo potrzebuję ten łańcuch, co nie? Potrzebuję ten łańcuch, żeby sobie tą choinkę udekorować, a łańcuch to było chyba brokat plus klej, o ile się nie mylę, czyli będę jeszcze musiał znaleźć brokat w którejś skrzynce. O kurde. Widać nie do użytku, okej. Raczej mi się powinno tutaj udać rozwalić to do końca, bo chyba do 13. Okej, o 13 jest popołudniowy apel i na ten popołudniowy apel pasowałoby, żebym poszedł. Dobra, jeszcze raz. Go. Idziemy, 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 go, go, go. Dawaj, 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 dawaj. Nie zdążę już, ajajaj. Chociaż... Aliszę mam, dobra. To ja nie mam w takim razie żadnych pytań już. Dobra. Idziemy dalej sobie rozkopywać naszą ścianę. Nie, no bo wiecie, wolę się jednak upewnić, czy nie jest moja cela przeszukiwana, bo jak byłaby moja cela przeszukiwana, no to w takim razie znaleźliby moją kontrabandę, no i klops. Dobra. Rym, cym, cym, dawaj, dawaj. Ale bardzo ładne, bardzo ładne tekstury są na pewno tych świątecznych rzeczy. Ja bardzo lubię, słuchajcie, pikselowe gry. One są takie świetne, że to jest... Na przykład taka Nekesa z bizonkiem. No ta gra jest super, co nie? 8%. Okej. Brokat, dobra, mamy brokat, ej. Szpatułka. Czy są na cholerę mi ten grzebień? Okej. Ja sobie zjem to mięsko. Teraz musiałbym iść tam do tej choinki i zobaczyć sobie, co ja tam dokładnie potrzebowałem, bo nawet nie wiem. Okej, a to sobie zostawię tutaj, słuchajcie, okej. Dobra, idziemy szybko po brokat. Oby tylko tam nie było strażnika żadnego, no bo mnie pobiją od razu. No i patrzcie, idzie. A w sumie patrzcie, jest tabliczka, nieupoważniony wstęp wzbroniony, chyba tego nie przeczytałem dokładnie. Dobra, proszę. O Jezu, ile ich tutaj jest. Go.
Łańcuch równa się brokat plus rolka papieru toaletowego plus klej. Okej, brokat plus... Okej, go, go, go. Okej. Czyli klej i papier toaletowy potrzebuję. Dobra, to dzisiaj robimy, w dzisiejszym odcinku robimy sobie łańcuch, czyli tak, rolka papieru toaletowego to i brokat, ok. Mamy łańcuch, ok. Także idziemy go sobie założyć. Kolację mamy, ok. Oni powinni być teraz tak, wszyscy na kolacji, więc my sobie pójdziemy tutaj. O nie, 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 nie. Go, dobra. Ok. Teraz poszukajmy lampek. Lampki równa się bombki plus kabel plus bateria. Okej, dobra. Dobra, pobijmy w sumie. Nie mam nic nielegalnego. Dobra, to mamy jedną rzecz zrobioną, słuchajcie. Teraz potrzebujemy lampek, ale gdzie będą lampki, to jest pytanie. Mam tą dźwignię, ale ta dźwignia mi nic nie daje. Dobra, czekajcie. I tak będę potrzebował widelce, więc na tą kolację sobie pójdę. Halo? Nie. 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 <laughs> Wszystkim odmawiam po prostu. Dobra, biorę widelce i sobie stąd spadam. <clears throat> Czekajcie. Gdzie był ten jeszcze? Tutaj? Nie. Tutaj już nic nie ma. Dobra, wiecie co, ja sobie pójdę na te ćwiczenia, bo się zdenerwują, znowu mnie zastrzelam i to będzie bez sensu. No już się denerwują. Jestem. Dobra. Powinno mi zaliczyć, że byłem na tych ćwiczeniach, mimo że mnie nie widzieli dokładnie. Gdzieś tu jeszcze widziałem jakiś stojak. Tu jest skrzynka, słuchajcie, ale generator jest. No i co teraz? <laughs> Tam jest skrzynka, czyli potrzebuję niebieski klucz. O kurde, a jak niebieski klucz zdobyć, słuchajcie? Tego nie mam pojęcia. Muszę ich chyba teraz tak, muszę ich pobić. Bić każdego po kolei, słuchajcie.
Ale będę musiał iść na siłownię, słuchajcie, tak. To tym się nie zajmiemy dzisiaj. Dzisiaj może bym się zajął szukaniem kubka oraz... Tak, znajdę sobie kubek i w sumie mogę sobie znaleźć też... Wspinaczkę chciało. Atrament? Jakby sobie zrobić mundur strażnika maybe? To mogę sobie wchodzić, co nie? Ciekawe itemki tutaj masz, ziomek. Pyk, pyk, to sobie oczywiście wezmę i ten widelec też sobie mogę w sumie wziąć, co nie? Ali, co ty chowasz w biurku, powiedz mi? Czekoladę masz. O, czekoladę bym sobie wziął z chęcią. To teraz jeszcze tylko kubek, zapalniczka i możemy jakiegoś strażnika ogłuszyć, uśpić po prostu i... Magazyn? Magazyn jakbyś? Nie, magazyn mi się nie przyda w ogóle. Dobra, idziemy do mojej celi schować sobie nasze itemy nowe, czyli to, to, to i... W sumie wiecie co, ja to mogę dać komuś na gifta. Dobra, pyk. I idziemy do kolejnych celi. Okej, raz, dwa, trzy. Czekoladę, masz baterię, która mi się też przyda później. Chętnie ją sobie wezmę. I kabel bym też potrzebował na zaś, wiecie. Masz kij baseballowy, masz zapalniczkę. Dobra. Masz blachę. Nie, nie potrzebuję blachy. Teoretycznie mógłbym się przekopać, słuchajcie. No w sumie mógłbym się tam przekopać, nie? No tak, mógłbym się tam przekopać, a jeżeli się tam przekopię, to będę mógł sobie otworzyć tą skrzynkę, nie? Masz ciekawe itemy, ziomek, nie? Ale nie potrzebuję. Dobra. Ale dalej nie ma kubka, słuchajcie. Dobra, teraz tak. O Boże, nie mam miejsca w ogóle. Dobra. Pyk, pyk. Robimy sobie tool handle. Aha, dobra. Czyli sobie nie zrobię tool handle, okej. To te itemy sobie wezmę, po prostu do mojej roboty zaniosę. Jeżeli one mi znikną, no to niestety, no to po prostu mi znikną, no i tyle, nie? Dobra. A tutaj nic nie ma? Tu jest schowek, patrzcie, ja się mogę przekopać tu i tutaj. Ej. Nie wiem, czy tam się to uda zrobić dzisiaj, ale teoretycznie nam się powinno udać. A jak nie, to sobie zrobimy to w kolejnym odcinku. Tak, zrobimy sobie to w kolejnym odcinku. Ja bym tylko potrzebował widelcy mieć dużo. Tak, widelców już dzisiaj nie będzie niestety. No właśnie. A w ogóle nie wiedziałem, że nie można brać tego, tacy z jedzeniem, kiedy nie ma, wiecie, pory obiadowej, że tak powiem.
Wiecie co, uporządkuję sobie te itemy trochę. Pilnik, pilnik, drewno, taśma, taśma, okej. Ojejku, zepsułem trochę. Potrzebuję tak, szpatułkę, to sobie odłożę, to sobie wezmę, to sobie odłożę, to sobie wezmę, to sobie odłożę, to sobie wezmę, to sobie odłożę, tyk, pyk. Takie puzzle, słuchajcie, nie? Dobra, i teraz mogę wszystko wywalić. W sumie wisi mi to. Spinacz dla Szymona, chyba, tak, widziałem, dobrze. I zegarek dla suba, okej. Zegarka nie mam, ale może mi się jeszcze uda gdzieś tutaj znaleźć ten zegarek, bo nie pamiętam, czy właśnie go widziałem, czy go nie widziałem. Już nie pamiętam, słuchajcie. Chyba zegarka nie widziałem tutaj nigdzie. Lekarstwo mamy, okej. Mamy wieczorny apel, okej. Dobra, nie widzę. O, widelce, widelce, widelce masz, okej. Jeden w sumie. Widelce masz, a się okazało, że ma jeden widelec. No dobra. Także lecimy na wieczorny apel. O, zdążyłem. Andrzej KusarzPL. No i super. Blachę nie. Nie. Co wy macie na sprzedaż? Halo, halo. A, tylko jedną osobą, okej. Szymon chciał, okej. O, Szymon. Proszę cię bardzo. Prysznica, spoczko. Dobra. To w takim razie teraz tak, będą mi przeszukiwać cel, ja sobie muszę wziąć moje itemy. Poranny apel. Super. Bardzo chętnie lubię takie misje bardzo, słuchajcie. Dobra, let's go dalej. On chyba idzie przeszukać moją celę, tak mi się tak coś czuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, szpatułkę mam. Mamy to, okej. Patrzcie, jak wziął od razu. Dobra, poczekamy, aż mi tylko przeszuka celę. Zaraz to powinno nastąpić. Tak coś czuję przynajmniej. Rudolf. O, idzie. Okej. Tyle z jego rewizji. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie pana strażnika. Dobra. Także co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem koniecznie, a ja się żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i bye bye.